Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale, no i jest to następny film z FIFA 23. No i dzisiaj zaprezentuję wam najlepsze pomysły na stworzenie własnego klubu w karierze. Jest to trzeci film tego typu, ale oczywiście pierwszy w tej FIFA. No poprzednie bardzo fajnie się przyjęły, więc stwierdziłem, że w tej FIFA robimy to samo. No i co? Pamiętajcie o łapeczkach w górę, subskrypcjach, wbijajcie na naszego kanałowego Discorda. No strefa karier oczywiście, na pewno część z was jest już tam, ale jeżeli kogoś nie ma, no to zapraszam, link w opisie, no i lecimy z filmem. No i dobrze, pierwszą drużyną jest FC Vaduz. Jest to zespół, który pochodzi z Liechtensteinu, ale obecnie w rzeczywistości gra w drugiej lidze szwajcarskiej. Jako ciekawostkę podam, że 38 razy wygrali oni Puchar Liechtensteinu. No i wygrali go też rok temu, dlatego to jest w ogóle totalnie dziwne, dostali się do Ligi Konferencji. Obecnie grają w Lidze Konferencji, mimo że grają w drugiej lidze szwajcarskiej, ale właśnie dzięki temu, że wygrali Puchar Liechtensteinu, no wiadomo, to nie jest jakieś prestiżowe trofeum, ale udało mi się dostać do Ligi Konferencji, no i tam grają w grupie, nie wiem jak sobie radzą, aczkolwiek no sam fakt, że druga liga szwajcarska, zespół z tej ligi, no bierze udział w Lidze Konferencji, jest to naprawdę dziwna sytuacja i w ogóle dziwne, że coś takiego jest w ogóle dozwolone, no dla moje to jest po prostu no, strasznie nietypowa sytuacja. Ogółem mój błąd, 48 razy wygrali Puchar Liechtensteinu, więc jest to chyba jakiś w ogóle rekord światowy. Co do zespołu, który wymienimy, no to będzie to FC Winterthur. Winterthur chyba tak, nie wiem, nie umiem szwajcarskiego, <laughs> więc no, tak to chyba się czyta, jest to najgorszy zespół w tej lidze. No a zespół, który będzie rywalem, no to po prostu wybrałem najlepszy zespół, czyli oczywiście Basel. Co do strojów, no to ich barwy to właśnie takie czerwono-białe, sponsorem jest Puma, dlatego strój pierwszy wygląda tak, drugi tak, no a trzeci taki abstrakcyjny, fikuśny, generalnie tutaj już randomowo dałem po prostu, żeby to była Puma, bo to jest chyba Puma, tylko że nie widać ich loga. No i strój bramkarza dałem zielony, taki klasyczny, tutaj wiecie, według własnego uznania. Herb wybrałem coś takiego, aczkolwiek najważniejsze po prostu, żeby był czerwony, no czerwono-biały i dość taki minimalistyczny. Stadion to Rheinpark Stadion, tak się nazywa w rzeczywistości. Co do składu, no to tutaj półtora gwiazdki, ponieważ chciałbym, według mnie powinien być to po prostu jeden ze słabszych zespołów w lidze szwajcarskiej. No, skład młody, tak wybrałem po prostu. Oczywiście budżet 1,5 miliona to jest uważam za dużo. Oczekiwania tutaj dałem sukces krajowy wysoki, międzynarodowy średni, finanse średni, ekspozycja marki niski, nie wiem, jakoś tak nie kojarzy mi się, żeby to było ważne dla takiego zespołu po prostu. Rozwój młodzieży również średni, aczkolwiek tutaj możecie pomyśleć o wysokim. No a na przykład właśnie ten sukces międzynarodowy też można dać wyżej, no bo skoro tak bardzo napinają się na tą Ligę Konferencji, że biorą udział w Pucharze Liechtensteinu, mimo że grają w Szwajcarii, no to może im zależy, nie wiem, to już jest wasza interpretacja.
Co do składu, no to oczywiście jest bardzo fajna opcja w tej Fifie, można tych zawodników edytować, więc możecie wejść na Transfermarkt, poszukać tego zespołu FC Vaduz, czy na Wikipedię, czy gdziekolwiek, no i oczywiście tutaj, nie wiem, no edytować po prostu nazwiska tak, jak to jest w rzeczywistości. Możecie również edytować atrybuty, czyli oczywiście overale, no jak widzicie tutaj dośrodkowania, wszystko można zmienić tak jak po prostu w edycji zawodnika, bardzo fajny dodatek. Ja tutaj nic nie grzebię, ale oczywiście jeżeli wygracie karierę, no to jak najbardziej polecam Wam po prostu zrobić zespół taki, jak jest w rzeczywistości. Drugi zespół na naszej liście to FC Katalonia. Jest to zespół wymyślony, no ale inspirowałem się tym, że ostatnio istnieje tak zwana, istnieje po prostu reprezentacja Katalonii. Gra tam m.in. Bartra, Tello, Deulofeu czy też Riqui Puig, także no głównie zawodnicy, którzy są wychowankami Barcelony, ale oczywiście nie tylko. No i jest to naprawdę ciężki challenge taka kariera, ponieważ moglibyście ustalić coś takiego, że ściągacie tylko zawodników, którzy pochodzą z Katalonii. Oczywiście takie rzeczy możecie sprawdzać w internecie, no albo po prostu możecie ściągać wychowanków Espanyolu czy Barcelony. Moim zdaniem spoko opcja, no i jest to coś pokroju Atletico Bilbao, wydaje mi się, że nawet cięższe, no albo po prostu możecie ściągać samych Hiszpanów. No i właśnie, co do właśnie jeszcze składu, no to oczywiście możecie, według poradnika, który wrzuciłem na kanał jakiś czas temu, spróbuję wam to gdzieś tutaj na karcie przypiąć, możecie dodać prawdziwych zawodników, którzy właśnie pochodzą z Katalonii, dodać do składu i po prostu rozpocząć karierę już mając w składzie Tello, czy Deulofeu, czy Riquiego Puiga, czy na przykład Minguezę. Co do zespołu, jaki wymienię, no to możecie zacząć w La Lidze Santander i wymienić jakiś najgorszy zespół, właśnie po to, żeby móc wybrać rywala z La Ligi Santander i na przykład będzie to Barcelona albo Espanyol, albo możecie zacząć w drugiej lidze, będzie to trudniejsze, ale nie będziecie mogli wybrać rywala z La Liga, z pierwszej ligi La Liga, tylko z drugiej. No i tutaj w sumie nie wiem, kogo można wybrać, wybierzmy Levante, bo tutaj większego znaczenia chyba nie ma. Dobrze, jeśli chodzi o stroje, no to oczywiście barwy czerwono-żółte to są barwy Katalonii, no ich sponsorem będzie Adidas, nie wiem jak jest w rzeczywistości, ale po prostu wybieram Adidas, no to już wiecie, według własnego uznania. Drugi kolor to oczywiście taki granatowy, niebieski, zresztą jest to na fladze Katalonii, która również ma niebieską barwę. No i trzeci strój również taki bardziej abstrakcyjny, tak jak ostatnio, też pomarańczowo-białe barwy, no i strój bramkarza jakiś taki ciemny, granatowo-niebieski, także wydaje mi się, to by bardzo pasowało, zwłaszcza ten pierwszy strój, zresztą chyba reprezentacja Katalonii ma podobne te pierwsze stroje. Co do składu, no to tutaj tak, uważam, że możecie wybrać sobie... Uj, co tu się stało? Dam, że nie. Dobra, dam, że tak, okej. Co do składu, no to uważam, że ocena ogólna to będzie 2. Wiek składu dam zrównoważony, ponieważ no nie ma powodu, żeby dawać jakiś młodszy. Oczywiście, jeżeli chcecie, no to możecie dać. Budżet również dałbym milion, chyba że zaczynacie w La Liga Santander, no to 5 albo i 10.
Oczekiwania zarządu uważam, że no jako już wiecie, są takie jakieś ruchy, gdzie Katalonia gdzieś tam próbuje się jakby odciąć od Hiszpanii, to sukces krajowy dałbym na najwyższy, sukces międzynarodowy dam na średni, finanse dam na wysokie, ponieważ wiecie, w Hiszpanii te finanse no czasami ciężko, ekspozycja marki dam na średni, no i rozwój młodzieży możecie dać średni, możecie niski generalnie, aczkolwiek patrząc na to, że w składzie będziecie mieć głównie zawodników jakby za szkółki albo kupionych, no to w sumie możecie dać nawet tutaj wiek składu młody, a rozwój młodzieży wysoki. Uważam, że to jak najbardziej pasuje. Oczywiście skład możecie ustalić według poradnika, tak jak mówiłem wcześniej. Postaram się dać Wam link w karcie, tam oczywiście jest poradnik, jak właśnie dodawać do stworzonego zespołu prawdziwych bądź stworzonych zawodników. No stworzonych już wiadomo, można edytować, ale prawdziwych. Następny zespół to Amica Wronki, no czyli oczywiście klub znany dzięki pewnemu fryzjerowi, wiecie, no nieczyste układy były tam, na pewno korupcja i tak dalej, na pewno znacie historię mniej więcej chociaż, oczywiście Liga Polska, no i klub, który wymienimy, no to już według własnego uznania, ja chyba wybiorę Wartę, ponieważ jest to jeden ze słabszych zespołów, albo Stal Mielec, no to już wiecie, wybieracie tak jak uważacie. Co do rywala, no to niestety nie wiem, kto jest rywalem Amiki Wronki, próbowałem to znaleźć w necie, ale nie znalazłem, więc też wybierzcie sobie może kogoś mocnego, żeby było ciężej po prostu. Dobrze, no i jeśli chodzi o stroje, no to oczywiście barwy czerwono-białe, przynajmniej tak znalazłem w internecie, że takie mieli stroje. Wybrałem im sponsora Ambro, taki dosyć biedny, no ale stwierdziłem, że w sumie można dać coś nowego. Także tutaj wiecie, taki bardziej czerwony strój, tutaj bardziej w biel, no i tutaj gdzieś tam niebiesko-białe, ponieważ w herbie mieli też niebieskie barwy. Strój bramkarza, no to wiecie, to jest tak losowo właściwie, bo to na to i tak się nie patrzy. Herb tutaj ciężko było wybrać, chciałem coś z ptakiem, ale nie pasowało mi nic z tych herbów takich, wiecie, klasycznych, też również mi nic nie pasowało w okręgu, myślałem nad tym, ale tak średnio, więc wybrałem ten stadion, znaczy ten herb, no i stadion nazywa się Stadion Amica, tak go nazwałem. Co do składu, no to tutaj możecie zrobić sobie wyzwanie i dać półtora gwiazdki, albo nawet jedną gwiazdkę, albo i pół, ale ja proponuję chyba dać dwie gwiazdki. Skład tutaj możecie na przykład dać doświadczony, poprzednie były młodsze, więc teraz można dać doświadczony. Budżet, no to milion, wydaje mi się, że to będzie ok, no chyba że chcecie bawić się w jakieś korupcje, jakieś takie oszustwa, to sobie nawet dajcie miliard i bądźcie fryzjerem i po prostu ustawiajcie sobie co chcecie. No i właśnie, oczekiwania zarządu, no to czytałem troszkę historii o fryzjerze, on wymagał bardzo dużo od piłkarzy, jeżeli piłkarze przegrali, no to on oczywiście najeżdżał na nich, że sprzedali mecz i takie tam, także możecie dać sobie nawet wszystko na wysokie, tutaj sukces. Może dobra, to na najwyższy, to na wysoki, to na najwyższy, finanse możecie dać na średni, bo no, kupa kasy i tak jest. Ekspozycja marki, no w końcu w nazwie jest Amica, czyli prawdziwa firma, można dać na wysoki, no i rozwój młodzieży raczej na niski albo nawet na bardzo niski moim zdaniem. No i kolejny zespół to AC Zeus. Jest to zespół, który pochodzi z Grecji. Dlaczego? Oczywiście mitologia grecka, Zeus no był wiadomo bogiem, takim najpotężniejszym, z tego co pamiętam. <laughs> No ale co do jeszcze Włoch, wiadomo, Ligi Greckiej nie ma, więc znaczy co do Włoch, właśnie zaspoilerowałem. Lecimy do Włoch, oczywiście. Dlaczego Włochy? Ponieważ Grecja drogą morską to jest 100 km do Włoch. Najkrótsza odległość właśnie od Grecji do Włoch. To jest niecałe albo ponad 100 km około, ale oczywiście drogą morską w linii prostej. Także nieważne. Możecie wybrać Serię B, ponieważ jest to nowa liga, także no warto jej spróbować. Co do zespołu, no to oczywiście ja standardowo po prostu wybieram najsłabszy zespół, czyli właśnie na przykład Citadelle, ono ma tylko dwie gwiazdki. Co do rywala, no to tutaj tak naprawdę również właściwie wybieracie kogokolwiek. Kogokolwiek, możecie Parmę, ponieważ jest dosyć dobra. No i stroje. Stroje właśnie, bo przedtem pokazałem złe, ale tak, pierwszy strój, no to będzie coś takiego, nie wiem, jakieś takie promienie, trochę mi się to kojarzy z jakimiś bogami, tak szczerze nie kojarzę, ale <laughs> no nie wiem, pasuje mi, no ale oczywiście drugi strój pasuje idealnie, perfekcyjnie, błyskawica, także no coś tutaj pięknego, idealny strój i swoją drogą jest bardzo, bardzo ładny. Trzeci to coś takiego, wiecie, no trzeba mieć też różne kolory, żeby można było wybierać, także tutaj coś ciemnego, no i pomarańczowy kolor bramkarza raczej pasuje, nie będzie się też gryźć jakoś mocno ze strojami piłkarzy. Z herbem jak zawsze są problemy, no nie do końca to pasuje, aczkolwiek wydaje mi się, że nie jest źle. Stadion, no to Zeus Stadium nazwałem, także możemy przejść do składu. No a co do składu, to jeszcze wspomnę o menadżerze. Wydaje mi się, że jeżeli jest tutaj nawiązanie do Boga, oczywiście Zeusa, no to musi w tym zespole trenować Zlatan Ibrahimowicz, także wybierzcie prawdziwego trenera, a właściwie nie prawdziwego trenera, ale po prostu nazwijcie się Zlatan Ibrahimowicz, albo ściągnijcie Zlatana do zespołu. Dwie opcje, albo będzie waszym trenerem, albo będzie w waszym składzie. Ocena ogólna możecie dać 2,5 albo 2. Skład, no to jak uważacie, zrównoważony można dać. Budżet dajcie sobie 5 milionów według mnie. Sukces krajowy możecie dać na wysoki, sukces międzynarodowy na średni, ekspozycja marki możecie na wysoki. No tutaj tak naprawdę nie mam jakichś takich dokładnych propozycji, właściwie możecie to ustalić według siebie. No i co? AC Zeus był ostatnim zespołem w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Na pewno jeszcze w tej FIFA zrobię film tego typu, ponieważ kilka tych pomysłów jeszcze mam, więc wydaje mi się, że można je wykorzystać. No i co? Zapraszam jeszcze raz na Discorda. Pamiętajcie o łapeczkach, o subach. Lecimy po 5 koła. No i ja lecę. Siemano.